Prorok Jeremiasz zapowiada nam Mesjasza, który będzie jak baranek potulnie prowadzony na rzeź. My, chrześcijanie, wiemy, że tym barankiem jest Chrystus. Chrystus, który jest pasterzem. Ale to nie jest pasterz zdystansowany. To nie jest pasterz, który tylko mocną ręką prowadzi swój lud, owce, który towarzyszy tylko obok, że jest pewien dystans jednak, bo jest pewna różnica między pasterzem a owcami, barankami. Tymczasem Chrystus jest pasterzem, który sam stał się barankiem, stał się jedną z owiec, która pozwala, która pozwala się prowadzić Ojcu. Jezus należy do owczarni Ojca i pozwala się Jemu prowadzić. On zna nas jako baranek. Jest takie bardzo piękne <clears throat> kazanie świętego Grzegorza z Nysy, ojca Kościoła z czwartego wieku, który mówi, że po wniebowstąpieniu Chrystus wraca do nieba i go nie rozpoznają aniołowie, bo oczekiwali zwycięskiego lwa Judy, czyli Mesjasza silnego, pełnego chwały, a oto przyszedł baranek ubrany, odziany w tunikę ludzkiej natury, pokropioną całą od krwi. No właśnie, Chrystus jest pasterzem, ale jest także na zawsze barankiem, to znaczy jest jednym z nas, który przyoblekł się w nasze człowieczeństwo i z tego człowieczeństwa nigdzie, nigdy nie zrezygnuje. I w tym jego człowieczeństwie są ślady historii przebywania z nas. Jest ta krew, czyli to nasze ludzkie doświadczenie. Chrystus jako baranek przelał swoją krew, ale także przyjął naszą krew, czyli nasze doświadczenie na zawsze i na zawsze jest pasterzem, ale także na zawsze jest jednym z nas, czyli barankiem.
Czy prawo potępia człowieka, zanim go nie wysłucha, zanim go nie przesłucha i nie zobaczy tego, co robi, nie zbada jego czynów? Można powiedzieć, to niezwykłe słowa jednego ze starszyzny Izraela, Nikodema, o którym usłyszymy jeszcze przy okazji rozmowy z Jezusem, ale też pogrzebu Jezusa. Człowieka, który mówi: usłyszcie i zobaczcie znaki, dopiero wtedy wydajcie sąd. Mówi to w kontekście faryzeuszów, uczonych w piśmie, tych, którzy chcą pochwycić Jezusa i skazać go jakimś takim mocnym wyrokiem, ale to chyba bardzo ważne też słowa, takie prorockie słowa, które są kierowane do nas.
Usłyszcie Jezusa i zobaczcie Jego znaki. Dopiero wtedy wydawajcie na Jego temat sąd. Dopiero wtedy budujcie swój własny, osobisty obraz tego, kim On jest. Chyba potrzebujemy takiego własnego osądu, własnego spojrzenia. Już nie na podstawie tego, co nam powiedzieli o Jezusie inni ludzie, co nam powiedzieli nasi rodzice, nasi katecheci, duszpasterze czy kaznodzieje. Każdy z nas musi przeprowadzić w sobie też taki sąd, osąd postaci Jezusa. Nie taki sąd, którego oczywiście będzie skazywał jakimś drastycznym wyrokiem, ale który nam pokaże prawdę o Nim. Każdy z nas musi zbudować w sobie ten obraz, który jest odpowiedzią na pytanie, kim On rzeczywiście jest, ale też kim On zupełnie nie jest. Ci, którzy są znani z wiedzy religijnej w Ewangelii, którzy są uczeni w Piśmie, są zakładnikami swoich wyobrażeń, swoich przekonań. One tak naprawdę nie wskazują na Jezusa, ale zasłaniają Jezusa. Potrzebujemy czasu postu, potrzebujemy czasu oczyszczenia, żeby zdjąć ze swoich oczu, ze swojej głowy wszelkiego rodzaju wyobrażenia na Jego temat. Takie fałszywe, takie pełne stereotypów, nawet przykryte jakąś tradycją czy zwyczajami. Stań przed Jezusem, spójrz na Niego, spójrz na to, co robi, kim jest. Przesłuchaj Go, zapytaj Go o słowo, usłysz Jego słowo, usłysz to, co ma do powiedzenia Tobie. I wydaj o Nim wyrok, wydaj o Nim sąd. Powiedz sobie i Jemu, kim On jest. A to spojrzenie uzdrowi Twoje życie.